Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam w kolejnym odcinku z gry Train Station. Tak jak mówiłem, jak uzbieram materiały na motyw Londynu albo uzbieram na e, tą, ten skład maglev, to będzie odcinek. No i tak, no i w sumie uzbierałem na dwie rzeczy. Na obydwie. Oczywiście najpierw rozładujemy pociągi nasze tutaj, które dotarły na naszą stację. Wysyłam je ostatnio na jeden dzień, gdyż nie zawsze mam czas, żeby tak często wchodzić. Po prostu. Ale staram się jednak tutaj w tej grze. No dość często jestem, ale jednak wiadomo, są też ważniejsze rzeczy od gier. W życiu to jest raczej wiadome. E, dlatego wygodniej mi jest akurat w tym okresie wakacyjnym wysyłać je na jeden dzień. Co zrobiłem? E, Jestem już bardzo blisko wykonania zadania kolekcjonera maglewów. No to ile dosta-, nie dość, że dostałem tutaj właśnie mm, ten pamiątkowy pomnik, to jeszcze aż osiemset y, punktów doświadczenia, to jest naprawdę dużo. To będzie jakieś, nie wiem, około trzech poziomów. Mogę awansować jakoś tak. Okej, nie wiem, czy w tym odcinku zacząć od maglewów, czy od motywu Londynu. Nie wiem, ja bym ten Londyn tutaj rozbudował, aczkolwiek bym musiał rozbudować trochę stację. Spróbujmy tak. Najpierw zakupmy sam motyw może. Albo najpierw jeszcze rozbudujmy stację, tak. Piątej ulicy na razie nie kupię, ale mogę rozbudować aktualną ulicę. No i dobra, więcej tu nie rozbuduję. Ile tu się rozbudowało? No chyba niezbyt. Także trzeba by to było zrobić lekkie przemeblowanie i przenieść te rzeczy do tyłu. Tu mamy dużo miejsca, ok. To poprzenosimy te takie, mm, no niezbyt ładne, takie mniej ładne budynki, yy, by stały w dalszych rzędach, znaczy, znaczy na dalszych ulicach oczywiście, o to mi chodziło. Ojej, okej. Idealnie. O, tu mamy dużo miejsca. W ten sposób to zrobimy. Mm, tu już się nie zmieści nic więcej. To możemy przemieścić. E, tak, wieża Eiffla, wieża C N są ok. Ale to możemy dać do tyłu. To nie jest takie urokliwe też. Możemy w sumie... Nie no dobra, nie będę sprzedawał. Bez przesady. O, to możemy do tyłu postawić. To już jest mniej urodziwe.
Myślę, możemy też postawić mm, stacja ładująca, no też, ale nie o stację akurat mi chodziło. Okej, ojej. Okej, dobra. Mm, to też możemy postawić dalej. Mm. Dobra, to już zbytnio nie przestawiłem. A z pierwszego, z pierwszej ulicy mamy takie same wysokie budynki, tak? Mm, Okej. Spróbujmy ten tutaj wieżowiec postawić obok tej restauracji. No idealnie się zmieścił. Tego nie przestawimy akurat. Nie, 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 nie. Rezydencji to ja nie chcę sprzedawać. Okej. Ten wysokościowiec postawimy w tym miejscu. Ten z kolei budyneczek postawimy. Czy tu on się zmieści? Zmieści się ładnie. E, idealnie. Tu postawimy do końca, przesuniemy. E, stacja niech będzie na środku, pozostanie. E, wieżę mogę przesunąć. O, tu jest mało miejsca idealnie na taką wieżę. Ok. Jeszcze zajmijmy się tymi ostatnimi pociągami. Mhm. I co tu też mamy? No nie jest to nowy skład maglev, takim już mieliśmy. Ok. I możemy już zakupić ten Londyn zaraz. Motywy. Londyn. Wow. I wykonałem aż cztery zadania. No to fajnie. I mamy ten motyw Londynu właśnie. Jak to wygląda? Mamy London Eye. Yy, mamy też w tle tutaj mm, takie wieżowce. Yy, bliżej mamy takie charakterystyczne domy w stylu brytyjskim. Mamy też most Tower Bridge. Mamy tutaj widać metro londyńskie. No i dobra, i teraz możemy stawiać tutaj tematycznie związane budynki.
Mhm. Okej. Otwórzmy akurat sobie ten motyw. E, mamy, możemy Piccadilly postawić. Tak, będziemy musieli nazbierać troszeczkę żwiru, aby tutaj całe Westminster zdobyć. Szkło też musimy, żeby Sharda postawić i żwir, żeby Tower of London. Tower of London chciał. Oczywiście tak, postawimy Big Bena. To jest oczywiście jeden z symboli nie tylko Londynu, a także całej Wielkiej Brytanii. I tak to widzę, tutaj będziemy musieli ostro nazbierać żwiru. Mamy malusieńko żwiru, no i dość... No i zdecydowanie mniej szkła. Także na pewno żwirem się zajmiemy. O, jeszcze tutaj marmur wydałem. O. Też mało zabrakło, by kolejne jeszcze zadanie wykonać. A jak tam mi z kolei idą zadania z kontrahentami? O, mogę zbudować cyrk na stacji Otta. Gdzie dostanę jeszcze większy cyrk. Mm. Okej. I zadanko wykonane dla kontrahenta. Z kolejnego gwoździe, e, przepraszam, e, cegły i drewno trzeba dostarczyć. Cegły i drewno. Cegły i drewno, okej. Cegły i drewno. No, myślę, że cegieł zdecydowanie wystarczy, może ich nawet trochę jest za dużo. I teraz drewno. No też tak sporo, ale dobra, wyślijmy lepiej. Jak będzie troszeczkę więcej, też się nic nie stanie. I jakie jeszcze tutaj budynki możemy londyńskie kupić? Victoria Station, o. Yy, mamy też Charing Cross. Ale Victoria jest jednak bardziej tym zabytkowym, zabytkową stacją. Yy, więc w sumie, a tu też szkło. A to nic, szkło akurat ja cały czas transportuję. Yy, z kolei będę musiał się jednak mimo wszystko zająć żwirem. Yy, też może na piątą ulicę bym nazbierał. Mm. No to akurat chcę posprzedawać. Okej. To też przesuńmy. Jednak ta stacja była, jest fajna, ale Victoria Station to jest jednak jeszcze lepsza rzecz. Jak dla mnie. Także zakupmy ten zabytkowy, też w sumie też można powiedzieć dworzec. No naprawdę dużo dostałem.
O, i znowu cztery zadanka wykonane. Tracił w szkło. Architekt, o, ładnie. I wagony T G V też dostałem. No to także naprawdę fajnie. Wiktoriański skład, a sprzedajmy to. Też dostałem, e, tak, wykonywałem zadania dla Otta i dostałem lokomotywę e, T jeden G R, a także Kriegs Lokomotiv. Krieg to jest oczywiście po niemiecku wojna. E, I mam taką lokomotywę wojenną, mam też wagony wojskowe do niej, ale oczywiście ten cały skład nie jest, nie jest jeszcze skomplement-, skompletowany. E, no Otto, jak można się domyślić po imieniu, jest jakimś Niemcem, czy też... Tak, jest Niemcem, e, bo niemiecką willę. Chciałem powiedzieć, że jest Niemcem bądź z innego kraju niemieckojęzycznego, ale tutaj jest ewidentnie Niemcem. Właśnie, dostanę wagony e, z działami przeciwlotniczymi. Czyli tutaj troszeczkę taki wojskowy jest ten Otto. Czy tak mogę to ująć w pewnym sensie. Tak, mamy Big Bena, mamy Victoria Station. Co ja tu mogę jeszcze postawić? Sharda mogę postawić, fragment. A to jeszcze chwila. No też, no będą tam tak, potrzebne dwa surowce. A właściwie nie, trzy jednak. Yy, ale tak, będzie potrzebne szkło zdecydowanie. Yy, a także będzie potrzebne, yy, będzie potrzebny żwir. No i jeszcze yy, troszeczkę marmuru też by się przydało. Mamy dom szeregowy, ale to mnie nie interesuje. Tutaj mamy londyńską katedrę. Katedrę Świętego Pawła bym postawił, właśnie londyńską katedrę, czyli e, chciałbym też skompletować cały e, Pałac Westminsterski, parlament tutaj. Aha, mogę również postawić Piccadilly już. Okej, Piccadilly też jest dość charakterystycznym miejscem w Londynie. Dlatego zajmijmy się tym. O, oczywiście jak będę e, Pałac Westminsterski stawiał, to postawię tak, żeby to miało sens, czyli obok Big Bena. Yy, mamy Piccadilly. No i właśnie Gherkin. Mamy też ten budynek Gherkin. Yy, mamy, co tu jeszcze mamy? Pałac Sprawiedliwości. I tyle.
E, jakie jeszcze inne budynki mogę tutaj stawiać? Tu mamy już z kolei Nowy Jork. A to też będę potrzebował. Chociaż nie, tu na razie poziom mnie e, blokuje po prostu. Ale dobrze, ale mamy ten Londyn, to też jest naprawdę fajna, e, fajny motyw. Ok, za czterdzieści osiem, za czterdzieści siedem sekund dojedzie do Otta e, mój pociąg z towarami i będę mógł wykonać dla niego to kolejne zadanie. Także może jeszcze wbijemy kolejny poziom dzięki temu. Chociaż nie, no kolejny poziom może troszeczkę jednak za dużo. Zobaczmy, co tam słychać u mister Billa jeszcze. Czy przyjechały do niego nowe pociągi? Nie, ale oczywiście otworzymy te paczki. Mm, I lokomotywa, jeszcze tutaj pociąg yy, ekspresowy, ale niestety nie taki, jakiego nam brakuje. Oj, nie wyślij pociąg, ale odwiedź. Bo już nasze pociągi pewnie dojechały. Tak jest, dojechał. A no tak, jeden skład wysłałem tylko. Ale na pewno wystarczy to, by postawić tę willę. Otóż mamy taką willę ze wcześniejszego zadania. Tym razem mieliśmy postawić dwie. Mm, zabrakło jednak. Drewna nie zabrakło, ale cegieł i szkła zabrakło, o proszę. To jeszcze jednak widzę nie wszystko. Czyli cegły i szkło tym razem. No szkła już nie mamy tyle dużo, co kiedyś miałem pięćset tysięcy. A teraz mam trochę mniej cegły i szkło, tak? No, szkła troszeczkę będzie trzeba wysłać. Mhm. Wyślijmy niekompletny do naszego tutaj Otta. Okej, no dobra, to czy jednak tego zadania nie wykonamy niestety. No dobrze, a więc tak, jakie są cele na kolejny odcinek? W kolejnym odcinku zajmę się wyborem składu maglev, który zakupię. A także będziemy teraz już zbierać trzy surowce. Marmur, żwir i szkło. A w tym odcinku to myślę by było na tyle. Jeszcze na zakończenie odcinka rozbuduję pociąg ekspresowy. I się będę tutaj już oczywiście żegnał z wami, także do usłyszenia w kolejnym odcinku. No i cześć!